Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w drugiej części materiału dotyczącego jeżdżenia trasą R10. Właśnie wjechałam już na taką właściwą ścieżkę, bo ta R10 jak przejeżdża przez Krynicę, to ma takie fragmenty, gdzie trzeba na przykład przejechać przez parking de facto dla samochodów, ale teraz już jestem na... Cześć, cześć, pozdrawia tu nas. <laughs> Gdzie już trzeba po prostu wjechać na R10 i już potem właśnie wjeżdża się na ten właściwy odcinek. No i moim celem są dzisiaj Piaski, a więc w drugą stronę, już w stronę granicy z Rosją, a więc no jedziemy sobie dzisiaj tędy. Zobaczymy, co tu dzisiaj słychać. Jest niedziela, 10 września. Grubo ponad 20 stopni, właściwie letnia pogoda. Od rana jest bardzo ciepło, noc też była ciepła, także warunki idealne. I tylko trochę silniejszy wiatr niż wczoraj, więc schronienie w lesie się jak najbardziej przyda. Ja też, słuchajcie, po pierwszym dniu jazdy wrzuciłam na YouTubie w zakładkę społeczność zdjęcia i informacje, że jeżdżę w ten weekend po R10 i że nagrywam dla Was materiał z tej trasy. I ktoś mi napisał, że ta część R10 na Mierzei Wiślanej to zdecydowanie najładniejszy fragment tej trasy rowerowej. Ja nie przejechałam innych części niż ta na Mierzei Wiślanej, więc nie mam porównania, ale myślę, że z uwagi na położenie i bliskość morza tak może być, więc cieszę się, że akurat teraz robię dla Was materiał z tej najładniejszej części R10.
Wiecie co, taka jedna z pierwszych refleksji, która naszła mnie dzisiaj, kiedy jadę w stronę Piasków, jest taka, że jest mniej ludzi niż na tym odcinku do Krynicy Morskiej. Myślę, że jednak jest to mniej popularny odcinek R10, mniej ludzi wybiera się w tę stronę i myślę, że wielu korzystających kończy gdzieś po prostu na Krynicy, więc jeżeli zależy Wam na tym, żeby tych ludzi było jak najmniej, no to myślę, że droga w stronę Piasków jest dobrym rozwiązaniem. No ja dotarłam już do Piasków. To jest takie dość charakterystyczne miejsce. Jak się jedzie R10 i dojeżdża się do Piasków, to dojeżdża się do takiego właśnie parkingu, gdzie ustawiają się kampery i samochody. No i tutaj jest taki szlaban, przez który oczywiście można przejechać. I mamy znak mówiący o tym, że jest 3 km do granicy Polski z sąsiadem niemiłym w obecnych czasach. Dzień dobry panu. Wraca pan z granicy Polski?
Tak, dzień dobry. Byłem na granicy Polski.
Tak?
Szefa federacji tam nie było.
Nie było, to może dobrze.
Nie było, ale jest taki duży radar, który wykrywa złych ludzi.
Chociaż to jechać tam polecam. Byłam już kiedyś, kilka lat temu, ale dzisiaj jechać poleca pan?
Tak, tak.
Dużo ludzi pewnie.
Dzisiaj dużo ludzi.
Mhm.
Chyba że poczekać do poniedziałku i wtedy będzie lepiej.
No niestety, dzisiaj już muszę wracać do domu. No dobrze. Do Krynicy pan jedzie teraz?
Tak, jadę do Krynicy.
Jeszcze jak się panu ta trasa R10 podoba, bo o niej dzisiaj robię materiał na swój kanał YouTube.
Myślę, że warto z niej korzystać, ale niekoniecznie w weekendy, bo można spotkać różnych ludzi, którzy nie zwracają uwagi na innych.
Mhm. Tak, zdarza się to.
I to stwarza różne problemy, bo oni stwarzają te problemy tym, że bardzo szybko jadą.
No i dojechałam do granicy. Tutaj za mną widzicie szlaban, informacja, że jest to granica państwa i że znajdujemy się na zewnętrznej granicy Unii Europejskiej z Federacją Rosyjską i przekraczanie szlabanu jest zabronione. Oczywiście jest to atrakcja, ludzie robią sobie tutaj zdjęcia i mamy też informację, że nie wolno opierać rowerów o szlaban. No tak to tutaj wygląda. Jestem tutaj drugi raz w życiu. Cieszę się, że mogę Wam to pokazać na wideo. Tak sobie myślę, że w drodze powrotnej Znaczy teraz te 3 kilometry do Piasków pokonam oczywiście R10, ale myślę, że wrócę sobie do Krynicy drogą asfaltową, tak żeby coś sobie zmienić, urozmaicić. No, bardzo miło się jedzie. Pomimo, że ten pan powiedział, z którym przed chwilą rozmawiałam, że jest dużo ludzi, tak jest, ale tak jak mówiłam na początku, podtrzymuję to, że jest mniej ludzi na tym odcinku niż na tym między Stegną a Krynicą. Zobaczcie, tutaj mamy też taką tablicę z informacjami, ile kilometrów jest do takich większych, ciekawych z punktu widzenia turystyki rowerowej miejscowości. Pojadę sobie tutaj właśnie w lewo do Krynicy Morskiej drogą asfaltową dla odmiany. Zrobię sobie jeszcze zaraz zdjęcie i będę wracała do Krynicy asfaltówką. Ona jakiś czas temu też została wyremontowana, nawierzchnia została odnowiona, więc dla odmiany na koniec mojego jeżdżenia po Mierzei Wiślanej będzie asfalt. Chciałabym Wam jeszcze powiedzieć, że zarówno z R10, jak i z tej drogi można sobie dosłownie co kawałek między Krynicą a Piaskami zjechać na plażę. Więc jeżeli jedziecie tą trasą i chcecie posiedzieć sobie na plaży, odpocząć, czy też po prostu posiedzieć na plaży, to jest tutaj taka możliwość. I jest jeszcze jedna atrakcja po drodze. Między Krynicą a Piaskami można udać się na Wielbłądzi Garb, czyli na takie najwyższe wzniesienie tutaj w okolicy, właśnie z tej drogi, po której ja teraz jadę. Jestem już na miejscu, dojechałam do miejsca noclegu, zresztą dzisiaj jest niedziela, więc niedługo trzeba będzie się zbierać. Dzisiaj 35 km, wczoraj 40, prawie 5, więc generalnie no, około 80 km jazdy po R10.
Tak jak Wam powiedziałam już podczas filmików, zdecydowanie warto się tutaj wybrać, biorąc pod uwagę, że nie jest to trasa do szarżowania, że może być tutaj dużo ludzi, zwłaszcza w sezonie, że trzeba uważać na dzieci, na osoby, które nie mają tak dużych umiejętności w jeździe na rowerze. Nawierzchnia jest typowo szutrowa, miejscami, na przykład w Krynicy jest to taka nawierzchnia asfaltopodobna, natomiast trzeba się nastawić na kamienie, szutry, piach, więc trzeba do tego na pewno dobrać ogumienie. Bardzo dużo jazdy po lesie, fragmenty, gdzie jedzie się nad morzem, gdzie widać morze w zasięgu wzroku, natomiast generalnie jest to jazda po lesie, ale też ta nawierzchnia jest dobra, nie jest dziurawa, jakieś dziury i tego typu rzeczy to są naprawdę epizody, także generalnie polecam, warto się tutaj wybrać, fajna przygoda. Myślę, że można sobie tutaj też psychicznie odpocząć, jeżdżąc po tej R10, nacieszyć się fajnym, morskim, czystym powietrzem. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie zarówno tego filmu, jak i tego poprzedniego o R10, a kto jeszcze nie oglądał, to zapraszam do nadrobienia zaległości. Zapraszam również do polubienia tego filmu, jeśli się Wam podoba. Łapki w górę bardzo pomagają twórcom na YouTubie się rozwijać. Tak samo subskrypcje, bo wciąż więcej widzów ogląda filmy niż subskrybuje mój kanał, więc poproszę o subskrypcję i zapraszam do podzielenia się swoimi wrażeniami z trasy R10, a jeżeli ktoś nie jeździł, to czy chcielibyście w przyszłości pojeździć? Czy Was zachęciły te moje materiały, czy wręcz przeciwnie, zniechęciły? Przypominam też, że możecie mnie wspierać za pośrednictwem serwisu Patronite. Jeśli wesprzecie mnie jakąkolwiek kwotą, będę mogła częściej realizować takie różne wyjazdowe materiały. Tymczasem pozdrawiam Was serdecznie, korzystajcie jeszcze z ciepłej jesieni. Ciao, ciao.